Witam serdecznie, moi drodzy, już niedługo, za dosłownie pięć minut rozpocznie się dzisiejszy turniej. Tradycyjnie przed turniejem środowym, kiedy ten internet jest najmniej stabilny, e, zastosujemy taktykę oczywiście resetowania e, Wi-Fi, żeby zminimalizować ryzyko e, wyłączenia nam e, turnieju. Prawda? E, to są oczywiście e, sytuacje sporadyczne, dlatego wierzę po prostu, że, że jednak mimo wszystko uda nam się ten turniej przeprowadzić bez żadnych przeszkód. Na razie chwilkę oczekiwania. Dajemy sobie te dwie minutki. Jak będzie osiemnasta pięćdziesiąt siedem, czyli trzy minuty do turnieju, e, uruchomimy nasze D S J cztery. Co warto powiedzieć o dzisiejszym turnieju? No dzisiaj oczywiście środa. Jak środa, no to cotygodniowy turniej Pucharu Świata Online. Jest to turniej zawsze dla nas ważniejszy od turnieju wtorkowego, bo wtorek zawsze jest takim dniem dla nas rozgrzewkowym, a, a od środy zaczyna się poważne granie, kiedy już trzeba tych wyników więcej udanych. Także, moi drodzy, już mamy oficjalnie Wi-Fi załadowane, więc możemy przejść do, do naszej gry. Tak jak wiemy, no, to będzie turniej ważniejszy od tego, co było wczoraj. Zwłaszcza dlatego, że to jest turniej, który znamy lepiej. Jest więcej konkursów, no i zazwyczaj więcej zawodników. Chociaż po wczorajszej frekwencji to nie wiadomo, jak będzie dzisiaj to wyglądać. Wczoraj mieliśmy sześciu siedmiu zawodników. Dzisiaj, czy będzie ta frekwencja wyglądała lepiej? Pogoda dopisuje temu, żeby nie przesiadywać przed komputerem, więc jest szansa, jest to ryzyko, że, że jednak tych zawodników będzie nam brakować. Ale może jednak będzie niespodzianka i, i jednak byli też gracze sceptyczni, którzy nie lubią zbytnio upałów i wolą spędzić czas na turnieju. Za chwilę zaczynamy.
Jeśli chodzi o, jas- o jasność ekranu, to narzekać nie możemy, można powiedzieć. No bo tu jednak raczej nasz system rozpieszcza. Hmm, widzimy, oglądanie mi zostało sześć minut, ale, ale to oczywiście w późniejszym czasie, w późniejszym czasie. Teraz gra online. Tylko tyle i aż tyle nas interesuje. No czekamy, czekamy tutaj na ten serwer, bo ten serwer ewidentnie będzie starał się nam skomplikować życie. No frekwencja jest jaka jest. Dwóch zawodników trenuje sobie bez ratingu, Julionek i Niedźwiecki. Czy dołączył do turnieju? Zaraz się wszystko okaże. No i znowu to usterki, nie usterki. Feder, Wilamowski, Kawka, Dadej, Fajną. Pięciu zawodników przeciwko nam, czyli na razie to frekwencja podobna do wczorajszej. Wczoraj mieliśmy chyba bodajże siedmiu zawodników, dzisiaj na razie to wygląda podobnie, chyba że jeszcze może będzie siedmiu, ośmiu. No jest Muszyński, więc będzie siedmiu. Może dołączy jeszcze tutaj yy, z czasem ktoś jeszcze i Julionek dołącza. E, w tym e, zestawieniu będziemy skazywani na porażki, czyli każdy wynik powyżej ostatniego miejsca będzie trzeba uznawać za wynik dla nas pozytywny. E, Wojtek Niedźwiecki jeszcze dołącza, ale on dołączy dopiero w następnym konkursie. Zaczynamy. Zaczynamy trudną dzisiejszą batalię. Szósta belka startowa, rozmiar sto sześć metrów. Nie będzie to łatwa batalia, no bo tak jak mówię, nie będzie miejsca na wpadki. Każda wpadka będzie oznaczała dla nas tak naprawdę porażkę. No bo na, mm, przy takiej obsadzie, jaką mamy dzisiaj, po prostu nie ma miejsca na, na słabsze momenty. Każdy moment będzie dla nas kosztował straty. E, dobry początek. sto dwa i pół metra. Być może zaczniemy od wygranej. E, jeśli wygramy, no to oczywiście sensacyjnie i tak tego pierwszego miejsca nie utrzymamy. Dla nas będzie ważne, żeby te początek wykorzystać później do tego, żeby po prostu mieć dzisiaj powód do zadowolenia z naszego występu. No tych zawodów chyba nie wygramy. Jak można było się domyśleć, zresztą, że będzie ciężko wygrać pierwsze zawody. dziewięćdziesiąt osiem metrów, ale dobre noty. No niestety metrów dużo mniej i już tylko siódme miejsce. Mówiłem o tym i zaraz to się potwierdza. Minimalny błąd może nas dużo kosztować. Dlatego, że dzisiaj mamy przeciwko sobie zawodników, którzy Którzy no niestety, ale tych błędów zazwyczaj popełniają po prostu mniej. Albo w ogóle nie popełniają, bo mają czasem i takie szczęście, że im po prostu każdy skok wychodzi. Eee, druga skocznia w Renie teraz przed nami, druga potyczka. Siódma belka na początek sto trzydzieści i pół metra. No i jest trochę nadziei na lepszy występ. Mamy piąte miejsce w kwalifikacjach. Zobaczymy, co nam to przyniesie. Na razie pojawia się nadzieja, że będzie lepiej niż było w Oberstdorfie na normalnym obiekcie. Eee, już tutaj mamy Wojtka Niedźwieckiego w składzie, czyli mamy dziewięciu zawodników. Eee, więc no, niby łatwiej, niby trudniej będzie. <laughs> Mamy sto dwadzieścia dziewięć metrów, no i jest nie najgorzej, bo jest znowu siódme miejsce, ale przy dziewięciu zawodnikach, a nie ośmiu, czyli takie siódme miejsce troszkę jest dla nas teraz więcej warte, tak? Bo dołączył Słabeusz, Niedźwiecki to też zawodnik, który potrafi skakać. Skok finałowy no mamy gorszy, sto dwadzieścia sześć metrów, ale dla nas jest etap rozgrzewki, dlatego nie wyciągam do tego większej wagi na razie. Wierzę, że się po prostu rozkręcimy w trakcie turnieju. Tracimy jeden punkt ratingowy, ale, ale to jest do odrobienia. Julionek już opuszcza turniej, a przed nami Pjongczang. Normalna skocznia, sto dziewięć metrowa, więc ponownie będziemy mieli ośmiu zawodników. Julionek opuszcza. Jeden z faworytów tego turnieju. Swoją drogą. Wobec tego faworytem będzie oczywiście Wilamowski. Wygląda na to wskazuje. Eee, fatalny błąd w serii kwalifikacyjnej popełniamy tutaj w Pjongczangu. Dobrze, że błąd pojawia się teraz, bo będzie szansa, żeby tego błędu nie było w konkursie. No, Wilamowski kontra Niedźwiecki. Tak, patrząc ratinga, ratingiem. Ale Wilamowski ma przewagę w tym, że rozegrał jeden konkurs więcej. Mamy problem. Niby jest lepiej, ale jest lipa. Niedźwiecki też od trzeciego miejsca. Nam grozi to niestety gorszy okres. Skok nowy trochę na pociechę, bo teraz lepsza próba, sto dwa i pół metra. Mamy miejsce szóste. No to pierwszy taki wynik, który jest wyższy niż, niż miejsce, prawda, honorowe. Mamy punkt odrobiony ratingowy, no i to powoduje, że po trzech konkursach jesteśmy na zerze. Wilamowski dalej liderami turnieju. Dwóch liderów mamy. Po trzech konkursach, za chwilę przed nami Wisła Malinka. Rozmiar sto trzydzieści cztery metry. Polska ziemia wita i zaprasza. Polskie linie lotnicze już niekoniecznie, bo tymi liniami będą sami skoczkowie, więc będziemy postarali się, żebyśmy same te linie lotnicze mogli tutaj wychwalać. Na razie sto dwadzieścia sześć metrów, no i takie nadzieje połowiczne bym powiedział, na jakiś sukces. Ale może to się jeszcze zmienić. Pamiętajmy, że turniej obejmuje więcej konkursów niż trzy, niż cztery. To jest turniej, no i teraz ma sobie naszą, naszą wytrzymałość. Teraz dobry skok, ale daje tylko miejsce honorowe siódme. No znowu Nie wiadomo, jak to oceniać. Czy dobrze, czy źle. Dobre jest to, że unikamy na razie kompromitacyjnych występów, tak? Naprawdę się to skoki, ale to nie są skoki takie, za które trzeba nas karcić. Ten skok finałowy będzie już bardziej takim skokiem właśnie godnym pożałowania, ale kawkę pokonujemy, więc unikamy kompromitacji, mamy honorowe miejsce. Niemniej niewiele wskazuje na to, żebyśmy to miejsce mogli poprawić w tym turnieju. Niebieski lepsze występy notuje, no już jest przed nami, mimo że zaczynał z, z konkursem w plecy wobec nas. Teraz Bischofshofen, a więc pierwsza odsłona turnieju czterech skoczni, proszę Państwa. No i początek obiecujący, chociaż na ile wystarczy, zobaczymy. sto trzydzieści trzy metry, na razie piąte miejsce. Będziemy w parze z Federerem, z którym możemy wygrać w parze, bo Federer ma lepsze, gorsze momenty w ostatnim czasie, więc jest szansa, że Federera możemy sensacyjnie pokonać w tym pojedynku. Natomiast czy będziemy w stanie to zrobić, to już inna sprawa. Dobry skok będzie z naszej perspektywy, bo jest lepszy od tego kwalifikacyjnego. sto trzydzieści sześć i pół metra, ale Federera nie pokonamy. Mamy szóste miejsce, ale możemy spaść na ósme, bo tracimy niewiele do naszych zawodników, którzy są przed nami, ale też e, mamy niewielką przewagę nad miejscem siódmym, ósmym. To są minimalne różnice i to jest taki nasz peszek taki tutaj. I trafimy się do konkursu, w którym mamy równy poziom. Drugi skok, no niby też fajny, ale rywale odskoczyli. Tutaj Kawka sto czterdzieści trzy metry, fantastyczna próba, no niestety, no. Nie wiadomo było do końca, z czego to wynikało. Oczywiście na pewno po prostu warunki zawodnicy potrafili wykorzystać. U nas tego zabrakło. Dlatego pozostajemy tylko na, na miejscu honorowym, pokonujemy tylko Julionka, który jest najsłabszy przez to, że go nie ma w turnieju. Także mm, wiedzieliśmy ratingowo, nie będziemy tutaj e, faworytami. Widzieliśmy to doskonale. Stąd te nasze apele, że każdy wynik powyżej ostatniego będzie dla nas sensacją w tej stawce. E, dzisiaj walczymy po prostu o doświadczenie, tak? A jakieś pojedyncze być może szansa na coś ciekawszego. Ale z góry będziemy skazywani na porażki. Dlatego trzeba zrobić wszystko, żeby, żeby te przesłanki o porażkach nas nie dotyczyły. Teraz sto dwadzieścia dwa i pół metra. Jest szansa na coś lepszego. Piąte miejsce po pierwszej serii. Jest szansa, żeby to miejsce minimum w piątce utrzymać. Dlatego, że przewaga wynosi kilka punktów. To nie jest przewaga znikoma, to jakieś tam pół metra, metr, ale to jest przewaga dwóch co najmniej metrów. Ale skok finałowy niestety znowu nam daje kopa. Yy, szansa przeszła koło nosa i od razu spadamy. No, nawet za Niedźwieckiego, który miał to co my w pierwszej serii. E, on miał to w pierwszej serii. Dalej wygrał zawody, ale seria finałowa była trudniejsza, jeśli chodzi o warunki. Co można usprawiedliwiać częściowo. No ale na razie ponosimy straty, tak jak tutaj się można było spodziewać. Niedźwiecki przesuwa się na czwarte miejsce w turnieju, ma trzy podia już odnotowane, a przynajmniej dużo, dużo skoczy w parze lato, proszę Państwa. Czy będzie łatwiej? No niekoniecznie. Ale lepiej trochę na dużą skocznię niż normalną, bo na dużą skocznię mamy szansę coś osiągnąć. Zobaczymy. Dziesiąta belka.
No teraz sto dziesięć. Zaczynamy od błędu. Mamy nadzieję, że unikniemy tego błędu w konkursie. No bo szkoda by było, gdyby to pod siebie miał powielać. Taki głupi płot na progu. No niestety. Turbulencja troszkę nam utrudniły zadanie, co prawda. Taka trochę aleatoryjność tutaj z tej strony. sto dwadzieścia cztery metry. Ostatnie miejsce wobec tego, no bo nie, nie trafiamy, więc no rywale niestety to bezpośrednio wykorzystują. I niestety każdy wykorzystał to bez wyjątku. Teraz mamy skok finałowy, no troszeczkę na honor, ale miejsce ostatnie, bo rywale pokazali klasę po prostu. Nam zabrakło szczęścia, no i zaangażowania, bo tutaj niestety no bez, bez energii te skoki mam, miało się wrażenie. Pierwsza seria to jeszcze oczywiście wynik turbulencji, ale druga seria też była całkowicie nasza, nasza porażka. Teraz Titisee Neustadt. Piąta belka, rozmiar sto czterdzieści dwa metry, no na początek niestety nieciekawie to wygląda. Okolica punktu K, sto dwadzieścia pięć i pół metra, no nie jest dobrze. Ale widzieliśmy, co nas czeka w tym turnieju, widzieliśmy, że to będzie bardziej poligon niż, niż zabawa. No to zabawa też po części, podchodzimy w dystans do tych porażek, to prawda. Wierzymy, że po prostu prędzej czy później być może jakieś szczęście się odwróci na naszą korzyść. Na razie sto trzydzieści pięć metrów, coś lepszego się zdarza. Wpadka Murzyńskiego daje nam honorowe miejsce siódme i raczej z tego miejsca nie spadniemy. Możemy tylko ewentualnie zyskać. Ale będzie potrzebne nasze zaangażowanie. No i zaangażowanie jest, ale niestety za małe, żeby cokolwiek zyskać. Będzie bez zmian miejsce siódme. sto dwadzieścia sześć i pół metra, no tak. Szkoda. Z drugiej strony, no rozumiemy przecież poziom rywalizacji, który tutaj panuje. Za chwilę Soczi. Rozmiar sto sześć metrów. Za nami jedna czwarta turnieju. Pierwszy kwadrans. Jeszcze trzy kwadranse przed nami. Także wyzwań wciąż sporo. Dwunasta belka. Rozmiar sto sześć metrów. Zobaczmy. No. sto jeden metrów. Ciężko by ten skok. Mamy drugie miejsce w kwalifikacjach. Może w Soczi będzie przełamanie, na które czekamy tyle czasu. No, pamiętamy. Mieliśmy tylko szansę w Oberstdorfie na coś fajnego. Mając na półmetku pierwsze miejsce, by finalnie spaść na, na przedostatnie. Tutaj w Soczi niestety wracają błędy. Miejmy nadzieję, że to będą błędy, że się skończą, bo na razie no niewiele na to wskazuje. Rywale bym przeciwnie uczył się na błędach. I to jest nasza wada tutaj. Że trafiliśmy na zawodników, którzy nie mają sobie punktów. Na razie przynajmniej. Bo oczywiście były wyjątki, ale jednak teraz w ostatnim czasie widzimy różnicę klas, prawda? Czemu oni mają od nas wyższe ratingi? No, bo popełniają mniej błędów. U nas niestety tej powtarzalności brakuje, no i trzeba to z tym fantem zrobić. Mm, miejmy nadzieję, że się uda. Wilamowski, Dadej, Feder. Taka czołowa trójka, ale Wilamowski na razie ucieka reszcie stawki. Ma na dziewięć występów, siedem podiów, a przed nami, proszę Państwa, pierwsze loty. Pierwsze schody dla nas. Schody już były dla nas, ale w lotach będą one jeszcze niestety poważniejsze, bo tutaj nawet jak się dobrze zaprezentujemy To niekoniecznie może być ciekawie. Dobre warunki. Dobry wiatr pod narty, no i wykorzystujemy na razie te warunki. dwieście trzydzieści cztery metry. Po błędach rywali mamy piąte miejsce. Być może coś z tego będzie. Miejmy nadzieję, że jeszcze coś z tego wyciągniemy tutaj. Na razie piąta lokata. Nawet jak będzie szósta, to nic się nie stanie, bo to są loty narciarskie. Tutaj każdy wynik pozytywny będzie dla nas oczywiście wskazany, ale niestety w konkursie popełniamy błędy. I to poważne błędy. Dużo straciliśmy na metrach tutaj. dwieście dwa i pół. Rywale w innej lidze. I nie ma zawodnika, który popełnił błąd. Odleciał Wilamowski, ale ta przewaga trzy punkty nie jest jakaś też oszałamiająca. Nad Dadejem, który jest drugi w tym konkursie na razie. My walczymy o honor w serii finałowej, ale ten honor no chyba się uda odzyskać. Chyba się uda odzyskać, bo skok finałowy na szczęście będzie znowu przypominam nasze lepsze loty. dwieście dwadzieścia dziewięć, ale w stawce przegrywamy. Przegrywamy no poza Niedźwieckim, który był tym słabszy. No nie zmienia to faktu, że jednak z naszej strony to jest jednak porażka. Szkoda tego konkursu, ale no trudno. Trudno. Na razie musimy przywykać gorącz porażki. Niżny Tagił za chwilę. Chyba zawodnik opuścił turniej. Ale kto to był? Kawka, któremu dzisiaj nie za bardzo szło, jak widzieliśmy. W klasyfikacji generalnej miał najniższe miejsce spośród tych zawodników z czołówki. Niżny Tagił, siódma belka startowa, rozmiar sto trzydzieści cztery metry, początek obiecujący w miarę możliwości. sto trzydzieści jeden i pół metra, mamy drugie miejsce w kwalifikacjach. No i znowu gdzieś tam przebłysk się pojawia. No ale kurde, no niech nam się uda w końcu to wykorzystać, przełożyć to na konkurs jak należy. Żeby był z tego jakiś pożytek. No na razie sto dwadzieścia osiem metrów, wycofanie się Niedźwieckiego też sensacyjne. Mamy piąte miejsce, proszę Państwa. Z szansą na czwarte. Tracimy tylko dwa punkty. A już tylko nie zawalili tego piątego miejsca. Minimum piąte, żeby już pozostało. A najlepiej wywalczyć oczywiście czwarte. Żeby to smakowało jeszcze lepiej. sto dwadzieścia osiem i pół, wysokie noty, jest piąte miejsce. Pokonaliśmy Federa, nieznacznie przegrywając tutaj te czwarte miejsce o sześćdziesiąt punktów. Za chwilę tu rozkosze Lillehammer, kolejna potyczka poważniejsza z naszej perspektywy. No patrząc na klasyfikację, wiemy, że będziemy walczyć o szóste miejsce w turnieju. Walczyć jak walczyć, ale wiadomo, że to miejsce oczywiście będzie w naszym zasięgu. E, piąta belka startowa, rozmiar sto czterdzieści metrów. Postawa nasza obecna w kwalifikacjach. sto trzydzieści cztery metry na razie miejsce honorowe, no ale, ale dobre i tyle dla nas tak naprawdę, bo to zawsze jakaś motywacja przed zawodami. Myślę, że część zawodników czekała na wyższą frekwencję dzisiaj, ale się nie doczekali, no to się wycofali z turnieju. Teraz dobry skok w pierwszej serii. sto trzydzieści siedem metrów, wysokie noty, niestety rywale odlatują bardziej. No ale przeciwko sobie mamy zawodników z czołówki i tutaj mm, to jest normalne, że możemy z tymi zawodnikami przegrywać. To jest absolutnie zrozumiała rzecz, tylko trzeba po prostu do niej przyzwyczaić. Skok finałowy lepszy. sto trzydzieści dziewięć metrów niestety daje nam tylko miejsce szóste, czyli tutaj bez większych zmian. Po prostu. Smutna porażka, bo po dobrych skokach. Tak trochę niezasłużenie tracimy ten rating, proszę Państwa. Za chwilę Zakopane. Rozmiar sto czterdzieści metrów. To będzie ostatnia potyczka w ramach tej pierwszej części naszej rywalizacji. Ostatni trzynasty konkurs. czternaście, kurwa. sto trzydzieści cztery metry, wow. Niespodziewanie wygrywamy kwalifikacje. Drugie kwalifikacje, które wygrywamy dzisiaj. No nie. Druga seria, którą wygrywamy dzisiaj, bo wygraliśmy jedną serię w Oberstdorfie. No, zobaczymy, czy to się też w konkursie ugrać. Na razie jest szansa, bo skok będzie podobny do kwalifikacyjnego. sto trzydzieści trzy i pół metra jest szansa, mamy trzecie miejsce. Niewielka przewaga nad Federem. Wydaje się, że niżej nie spadniemy niż na czwarte miejsce. Czekamy na te pierwsze podium. Ale czy będzie? No wczoraj się udało. No to chyba nawet cztery podium, z tego co pamiętam. No dzisiaj nie będzie niestety na razie podium naszym udziałem. Tutaj przegrywamy wyraźnie tą pora-, y, rywalizację. Szkoda. Ale może druga część będzie dla nas szczęśliwsza. Na razie po pierwszej części spory niedosyt. Czekamy na więcej. Tym razem lepsze wiadomości. Na razie po trzynastu konkursach jest przeciętnie.